Dzień dobry, witam Was wszystkich jak zwykle bardzo serdecznie i oczywiście dziękuję za Wasze słowa, za Wasze pozdrowienia, za to, że jesteście obecne i obecni na moim kanale. No i oczywiście zapraszam Was na analizę kolejnego tygodnia. Mamy od 23 do 29 czerwca. Bardzo ważny tydzień. Czerwiec jest w ogóle niesamowity w tym roku. 23 czerwca mamy poniedziałek, ale zanim rozpocznę, znowu nawiążę do czułości. <laughs> A czułość jest niezwykle ważna w naszym życiu. No to co na temat czułości powiedziała nasza noblistka Olga Tokarczuk w przemowie właśnie noblowskiej. Czułość jest głębokim przejęciem się drugim bytem, jego kruchością, jego niepowtarzalnością, jego nieodpornością na cierpienie i działanie czasu. Taki piękny tydzień będzie przed nami, jest przed nami. 23 czerwca, poniedziałek. I powiedziałabym, że poniedziałek i w ogóle cały ten tydzień jest takim układem energetycznym, w którym logika i systemowe koncepcje nie mają szans na powodzenie. One po prostu nie działają. Najpierw Słońce w znaku Raka utworzyło kwadraturę z Saturnem. To było w niedzielę po 20. W poniedziałek mamy dokładny kwadrat Słońca do Neptuna. Oczywiście to jest konfiguracja, czyli mamy długotrwałą koniunkcję Saturn-Neptun i tych parę dni właśnie po 20 czerwca charakteryzuje się tym, że Słońce kwadraturuje ten układ, czyli nie rozpatrujemy tej konfiguracji oddzielnie, aczkolwiek ona może różnie działać, jako że to jest układ, który powoduje, że zbyt wiele sytuacji nas przytłacza. Nie mamy wyjścia, nie mamy takiej furteczki, czujemy się bardzo mocno ograniczone, czy czujecie się ograniczeni. To jest taki układ za dużo, za mało. To jest układ, kiedy nie wiemy, <clears throat> nie znamy, nie potrafimy poradzić sobie z dysproporcją. Do tego wszystkiego to jest układ ogromnej wrażliwości. To ta wrażliwość nas przepełnia. Czułość, o której mowa jest podczas nowiu, jest wszystkim. Czego możemy zaznać, czego potrzebujemy. A Słońce Saturn, Słońce Neptun, te dwa układy, to jest huśtawka emocjonalna. Czyli coś pomiędzy lękiem a nadzieją, tak? Jednocześnie Saturn z Neptunem, mam, nie mam, coś, czegoś dotykam, nie mogę dotknąć, już się witam z gąską, a jednak nie. Czyli huśtaweczkę mamy.
Zazwyczaj jest tak, że myślimy, iż będzie inaczej niż jest, ale jak będzie, nie wiemy. Zatem w poniedziałek ostrożnie z przypuszczeniami i z domysłami. Bardzo ostrożnie postępujcie w kwestiach urzędowych i formalnych, a tam, gdzie trzeba podpisać <clears throat> cokolwiek. <laughs> Powiem tak, najlepiej to unikać tych sytuacji, bowiem tylko sytuacje dobrze przygotowane, z dawien dawna przygotowane, mają szansę na powodzenie, aczkolwiek i też może się coś wydarzyć. Także ostrożnie w poniedziałek. 24 czerwca mamy wtorek i powiem tak, nadal dominuje kwadratura Słońca do koniunkcji Saturna i Neptuna. I teraz tak, do Słońca dołącza Jowisz, czyli mamy taki <laughs> bardzo duży kwadrat planety osobistej Słońca w koniunkcji z Jowiszem, czyli z planetą społeczną, i ten układ ma kwadraturę do Jowisz, przepraszam, Saturn, Neptun koniunkcji w Baranie, tak? Czyli znowu społeczna i pokoleniowa, tutaj mam na myśli Neptuna. O, i to jest niezwykła huśtaweczka. Ta huśtaweczka jedynie sprawdza się w sprawach związanych z zagranicą, czyli tam mamy szczęście, czyli konsulaty, ambasady, placówki zagraniczne, placówki odległe od nas, czy kupno biletu gdzieś, który upoważni nas do podróży międzynarodowej. Mamy szczęście w tym, tak? Możemy nawet mniej zapłacić niż zazwyczaj. Rozmowy międzynarodowe, negocjacje, wszystko, co należy oddelegować terytorialnie, czyli terytorium jest gdzie indziej, nie czasowo, terytorium. Inne terytorium jest w porządku, sprowadzanie czegoś z zagranicy jak najbardziej. Natomiast pozostałe sprawy mogą nas przerastać i nie dlatego, że są skomplikowane, ale dlatego, że każda z nas, każdy z Was jest niesamowicie wrażliwy. To jest taki czas tkliwości dla siebie. I ta tkliwość nie pozwala nam na skuteczność. Im bliżej nas, naszego terytorium, a kwestie się komplikują, tym bardziej bezradne i bezradni jesteście. Czyli nie załatwimy nic w domu, nie załatwimy nic po sąsiedzku. Do tego wszystkiego to nie jest skuteczność. Do tego wszystkiego mamy taką cienką granicę pomiędzy taką sytuacją, gdzie nie wierzymy, że to się dzieje naprawdę. Wydaje nam się, że to jest absurd, a sytuacją, kiedy to, co się dzieje, wywołuje hura optymizm, tak? Czyli wątpimy, a potem zaraz mówimy, będzie rewelacyjnie. Te wrażenia się przeplatają. To jest dokładnie, <laughs> powiedziałabym, borderline, takie zachowanie, nadzieja i rozpacz jednocześnie. Oczywiście powiem tak, dobrze jest szukać równowagi w sobie, by nie popadać w skrajność i przesadę.
To się również odnosi do kontaktów z innymi ludźmi. Dobrze jest bez tych skrajności funkcjonować, bez ocen, ale to jest zadanie bardzo trudne, bo zbliża się nów. Ja powiem, że to jest najczulszy nów pod słońcem, jaki może być, a jako że nów, do tej energii witalnej w nas jest mniej. Oczywiście, jak wiecie, osoby, które stale słuchają, 25 czerwca nów i tutaj mamy osobną pogawędkę na ten temat. Zapraszam do wysłuchania. 26 czerwca mamy czwartek i naprawdę to jest fantastyczny dzień, w którym możemy już rozwijać kwestie bardziej lub mniej nas naglące. O ile nów, mam taką nadzieję, że on pozwolił na wewnętrzne spojrzenie na rzeczywistość, wewnętrzne spojrzenie, tak na swoje spojrzenie, na spojrzenie współczujące samej czy samemu sobie, a układy czwartkowe do tego wszystkiego dobrze naświetlają możliwości aktualne. I co robimy w czwartek? Na przykład kupujemy ziemię, restaurację, <laughs> nieruchomość, kupno, sprzedaż, tak? Oczywiście, że w ten sposób. Środki żywności, produkty żywnościowe, pola uprawne. Mamy dużo odwagi, by podjąć decyzje, które były rozważane, do tej pory nas przerastały, tak nam się wydawało. A teraz po tym nowiu, tak mi się wydaje znowu, mamy na tyle w sobie pewności, na tyle siebie znamy, że mówimy dobrze, to ja już to robię. Można też opuścić wspólną przestrzeń. Tutaj wszystkie osoby, które opuściły z siebie, bo wiecie, że ten najbardziej siebie zdradza, kto zdradza siebie, kto opuszcza siebie, na przykład kobiety tkwiące w trudnych, czasem okrutnych związkach, częściej dotyczy kobiet, no mężczyzn oczywiście też. Te osoby mają szansę na odnalezienie pomocy. Każda osoba w trudnej sytuacji życiowej, bo nabierają współczucia dla siebie. Jeżeli <laughs> mają dzieci, nabierają współczucia dla tych dzieci, pozostając w chorym związku, wiadomo, że dziecko staje się już też uzależnione. 26 czerwca znajdujemy współczucie dla siebie, a nie dla oprawców. I mało tego, to znajdują takie osoby wsparcie, czy to instytucjonalne, czy naprawdę przysłowiową pomocną dłoń. Rozmowa z kimś wiele otwiera. Przyjemny dzień, hasło do działania, odważne i skierowane w przyszłość. Bez wahania czy lęku. To jest takie śmiałe patrzenie w to, co będzie. Zarówno te osoby, którym jest trudno i którym się po prostu nie wiedzie, jak i te osoby, którym jest dobrze, ale mówią sobie tak, to ja coś jeszcze poprawię, albo chcę iść do przodu. I te wszystkie osoby Zarówno cierpiące, jak i te, które są usatysfakcjonowane, mają szansę. Wszyscy w czwartek przerywają milczenie, a znajdują osoby, które wysłuchają i dobrze pokierują. A osoby, które chcą coś poprawić, nawet działać w imieniu osób, którym jest gorzej, zakładają fundacje, podejmują właściwe decyzje biznesowe każde i znajdują jeszcze osoby, które też w tych decyzjach biznesowych im pomagają, czy w decyzjach na rzecz działania innych wspierają i można powiedzieć o współodczuwaniu. 27 czerwca mamy piątek. Do godziny 12 można liczyć na podpowiedzi terapeutów, rzeczoznawców. Można ubiegać się o takie schematy myślowe, takie schematy emocjonalne, które nam są potrzebne, tak? Czyli idziemy gdzieś, prosimy i to się dzieje. Jako że spotykamy ludzi empatycznych i czujących, takich, którzy potrafią pochylić się nad innymi, nad tymi, którzy są krzywdzeni, to doskonale to odbierają. To jest fantastyczny czas na rozeznanie się, tak? Czyli zauważamy tych, którzy są nieodporni na cierpienie i działanie czasu. Możemy ich wspierać, a jeżeli sami mamy takie problemy, same, to również to robią inni. Po godzinie 12 znowu działanie konkretne. To jest tydzień empatii, czułości. Wykorzystujemy go do czynienia dobra dla siebie bądź dla innych. Tutaj może być i jednocześnie jedno i drugie. To jest taki tydzień niezgody na stan emocjonalny i na to, że kogoś się krzywdzi. I jesteśmy w takim klimacie. Działania podejmowane w tych sprawach w piątek mają efekty, przynoszą efekty. To jest również kwestia postanowień prawnych. Jeżeli coś chcemy zrobić formalnie prawnie, w tych klimatach, w tych tematach, to również możemy to stworzyć. Tym bardziej, że szykujemy sobie już nową przyszłość, nową rzeczywistość i w piątek budujemy fundament, jeżeli zaczynamy coś całkiem na nowo, lub dokładamy kolejny element do czegoś już istniejącego. Rozpoczynamy funkcjonowanie, w którym to funkcjonowanie na równo traktujemy swoje emocje, jak i naszą fizyczność. Tak? Emocje są równie fizyczne jak nasze ciało. Taki fantastyczny mamy czas. 28 czerwca mamy sobotę. Wszyscy wiecie i wszyscy rozumiemy potęgę słowa. Ono jest orężem. Słowo bywa orężem. Przerywa tamy, burzy mury, potrafi to zrobić. No i ta sobota 28 czerwca powinna być, dobrze by było, może tak, <laughs> pełna wystąpień, bo słowem, przekazem Trafiamy wszędzie, audiowizualnym. Tak, to jest bardzo istotny przekaz. To słowo jest potężne. Publikujemy, tworzymy hasła służące naszym celom, szczerze opowiadamy o sobie. To jest taki dzień otwartości i głębi słowa. Słowo porusza każdego i dociera tam, gdzie powinno, tam, gdzie chcemy, aby dotarło. Znowu występy, telefony, audycje na żywo, reportaże. Przekaz trafia do serc. Serca są poruszone i serca decydują się na działanie. Do tego wszystkiego zdobywamy zaufanie dzięki szczerości, dzięki temu, że możemy, potrafimy, umiemy odsłonić się przed drugim człowiekiem. To jest też kwestia dialogu z organizacjami czy z osobami, które zazwyczaj są niedostępne, takim murem milczenia się oddzielają albo formalności. No to teraz te zakazy przestają funkcjonować, czyli te osoby są otwarte na współdziałanie, bo współodczuwają. Czyli kwestie bytowe, jak i uczuciowe można opowiedzieć o nich i domagać się dialogu. Nie zostaje nikt bez odpowiedzi. A do tego jeszcze dołączę słowa niewypowiedziane kiedyś. Pewnie każda z nas i każdy z Was ma taką sytuację, kiedy chciał coś powiedzieć, a nie powiedział. A nie wiadomo dlaczego, nieistotne. No to teraz wracamy do tych słów, które w nas wibrują. Nie wiadomo jak długo, nie wiadomo ile lat. Teraz możemy to powiedzieć komuś, zadzwonić, pojechać. Mamy piękny czas i opowiedzieć o swoich przeżyciach, o tym, co człowiek uznawał wtedy za istotne, a co go nurtowało, a nie potrafił sobie z tym poradzić. No to teraz sobie z tym radzimy, niezależnie od tego, ile lat trwało milczenie. Czas to milczenie przerwać, żeby iść z otwartym sercem i z otwartą głową w przyszłość. 29 czerwca mamy niedzielę. Od czwartku mamy Merkurego w znaku Lwa. No i w niedzielę on robi opozycję do Plutona. Merkury wejdzie w erkę 18 lipca, a zatem do tego czasu już sobie przygotowujcie to wszystko, co należałoby załatwić tak, aby wyskakiwało nam to w sposób taki bardzo płynny. Działało to płynnie.
Ale w niedzielę zaczynamy dostrzegać szczegóły wszystkiego, doszukujemy się prawdy, widzimy ten najgłębszy sens, to co może nie umyka, ale to co jest tą nutą przewodnią, tak? Coś może nas w niedzielę zaskoczyć również, czyjeś wyznanie, czy własna przenikliwość. A w każdym razie w niedzielę prawda górą, nawet ta prawda niewygodna. I ją przyjmujemy. Trzeba ją przełknąć. Do godziny 13 dobrze rozumiemy intencje swoje i osób, z którymi rozmawiamy. Powiem więcej. Mamy taki nieomylny instynkt detektywistyczny i trafiamy na trop czegoś ważnego dla siebie. Do tego odnajdują się rzeczy zaginione, dostajemy coś cennego, coś, co może być dla nas szczególną pamiątką. Nadal słońce jest w znaku raka, pamiętamy o tym. I jednocześnie dobrze przewidujemy przyszłość, rozumiemy konsekwencje każdego działania do 13, tak? Potem powracamy. Nie rozpoczynamy rozmów, przekazy mogą być zbyt skomplikowane, a ludzie zbyt rozdrażnieni, a my też zresztą, więc może już do 13 owszem działamy, a potem już wyciszamy tematy. Pięknego tygodnia Wam wszystkim życzę, pełnego czułości.